Owoce pod owsiano-orzechową kruszonką to pyszny, zdrowy deser, nie tylko dla dzieci. Możecie go przygotować niezależnie od pory roku. Zapiekać można różne owoce, np. truskawki, maliny, brzoskwinie czy gruszki. Przygotowanie jest bardzo proste, a smak i zapach deseru obłędne. Zapraszam na przepis, a po inne zaglądajcie na mojego bloga www.talerzpokus.tv. 100 g płatków owsianych Lestello przesypuję do miseczki, a następnie do pojemnika blendera. Blenduję je na mąkę i przesypuję do większej miski. Do pojemnika blendera wsypuję teraz orzechy włoskie. Również je blenduję, ale mogą pozostać w większych kawałkach. Dodaję do mączki z płatków owsianych. Do miski wsypuję teraz pozostałe płatki owsiane w całości. Dodaję cynamon i mieszam suche składniki. Teraz do miski dodaję pokrojone na kawałki masło, miód i wyrabiam kruszonkę. Czas na owoce. Śliwki kroję na mniejsze kawałki. Na podobnej wielkości kawałki kroję też jabłka. Do małych miseczek żaroodpornych wysmarowanych cienką warstwą masła wkładam po łyżce śliwek, jabłek i znowu śliwek. Oczywiście można zapiekać w jednym dużym naczyniu. Owoce posypuję kruszonką i zapiekam w piekarniku nagrzanym do 180 stopni Celsjusza przez około 20-25 minut, aż kruszonka będzie upieczona. Deser jest przepyszny. Polecam do wypróbowania. A po inne zapraszam Was na mojego bloga www.talerzpokus.tv.